Podźwignij nas ku zbawieniu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, bracie, siostro. Cieszę się, że przyszedłeś wcześniej, by wysłuchać fragmentu z dzienniczka Faustyny. Zapraszam Cię, by właśnie nie punkt 15 przychodzić, ale nieco wcześniej, żeby troszkę pokarmić się słowem, porozmyślać. Koronka jest modlitwą medytacyjną. Tak, w tym odnosząc się do tego naszej tabelki planu walki duchowej, to koronka jest właśnie tą formą medytacji nad Słowem Bożym, a dokładnie nad męką Pana Jezusa. Niech coś Faustyna nam opowie do rozmyślania na czas tej koronki, która przed nami. 1636 numer w dzienniczku. Chociaż czułam się bardzo słaba, jednak wybrałam się do tego lekarza, bo taka była wola przełożonych. Siostra, która była mi za towarzyszkę, z niezadowoleniem jechała ze mną. Okazała mi to po wiele razy. Czyli nie tylko, że chora była, ale i też wysłali siostrę, która pojechała tam za karę niemalże. Okazała mi to wiele razy. Nareszcie mówi mi, co to będzie? Mam mało pieniędzy na dorożkę. Nic na to nie odpowiedziałam. A może dorożki nie będzie? Jak się taki kawał drogi dostaniemy? Bardzo się zamartwiała ta siostra. Mówiła to i wiele innych rzeczy jedynie dlatego, aby mnie niepokoić, bo na wszystko kochani przełożeni pieniędzy dali dosyć i nie brakło. A poznawszy w duchu tę całą sprawę, ośmiałam się i powiedziałam owej siostrze, że jestem zupełnie spokojna, ufajmy Bogu. Jednak poznałam, że mój głęboki spokój drażnił ją. Wtedy zaczęłam się modlić za jej intencje. O jakie to życiowe! O jakie to życiowe! O ludzie! Jeszcze raz bym może nawet przeczytał. Mówiła mi coś po to, żeby mnie niepokoić, bo była niezadowolona. I to jeszcze to siostra zakonna była, chciałem zaznaczyć.
Poznawszy w duchu całą tę sprawę, ośmiałam się i powiedziałem owej siostrze, że jestem zupełnie spokojna, ufajmy Bogu. Jednak poznałam, że mój głęboki pokój drażnił ją. Wtedy zaczęłam się modlić za jej intencje. To jeżeli masz taką osobę, która ma podobnie, pomódl się na jej intencje. Pamiętaj też o intencji za pokój, za Rosję, o własne nawrócenie, za naszą ojczyznę, o obronę naszej ojczyzny, o pokój w Ukrainie. Módlmy się teraz. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej Dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
Pan z wami. Dobry Bóg niech sprawi, byście mieli wynagrodzoną tę waszą dobroć, te serce, które chce się modlić. Niech ta dobroć będzie przemnożona przez nieskończone zasługi Pana Jezusa, byście mieli łup wojenny z tej walki duchowej. Byście mogli się nim cieszyć i rozdawać go innym. Mieć dalej puste ręce, które będą się jak ręce nędzarza wyciągały w kierunku Boga, który z pełnym miłości, miłosierdzia sercem niech wam wynagrodzi, da za darmo wszystko to, czego potrzebujecie. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję za to, że zostaliście, byliście na koronce. Proszę was jeszcze o tę dziesiątkę różańca już tradycyjnie w tych miejscach, w których jesteśmy. Do odwołania jest ta koronka. No cóż, no jeszcze trwa. Zbierajmy się o 15, zbierajmy się o 20:30 codziennie, o pokój się módlmy. Matka Boża z Fatimy właśnie mówiła o tym, żeby chwytać za różaniec, żeby zakończyła się wojna. W różnych tych sytuacjach, w różnych tych niepokojach twoich osobistych, w różnych zmaganiach wewnętrznych. Niech Matka Boża pomaga nam za tę misję pokojową. Pomódlcie się proszę za tę obańkologię, za naszą społeczność, za pracowników, za wolontariuszy, jeżeli tylko masz czas, tak by ten pokój rozlewał się z tego miejsca i z tych modlitw. By tutaj każdy jak najlepsze miejsce dla siebie znalazł, o ile to jest możliwe, tylko niech tak się stanie. Tajemnica ukoronowania Matki Bożej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. No cóż, czym ja wam mogę się odwdzięczyć? Błogosławieństwem się wam odwdzięczę. Jeszcze coś wam polecimy, więc sprawdźcie, co jest na dole, co chcę, byście właśnie wzięli sobie do serca. Proszę was, byście przychodzili na tę modlitwę o pokój i przyjęli teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech dobry Bóg sprawi, że będziecie świadectwem dla innych, a jeżeli nie jesteście, niech sprawi, by przeżywanie poczucia winy, przeżywanie trudności, przeżywanie upadku otworzyło was na miłosierdzie, na rozwój i na bycie świadkiem. Błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam was do modlitwy o pokój. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste, przez Twe rany. Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, całuję Twe święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież nas w swojej opiece. Zawitaj ukrzyżowany, bicz mi srodze skatowany, zorane boki, krwawe potoki, wynieścież nas nad obłoki. Zawitaj ukrzyżowany, cierniem ukoronowany, w takiej koronie zbolałe skronie, miejcież nas w swojej obronie.
Niech miłosierdzie Boże Cię ogarnie. Niech Bóg da Ci dobre rozmyślania nad męką pańską, abyś nie tylko wypowiadał słowa, ale przede wszystkim jednoczył się na modlitwie z Jezusem ukrzyżowanym. Boże, daj nam się modlić jak najlepiej, jak najpobożniej.
Zawitaj ukrzyżowany, ciężkim krzyżem zmordowany, rano w ramieniu, z niej krwi strumieniu, podźwignij nas ku zbawieniu.